Jeśli nie jesteś w stanie wykonać tego dziesięciosekundowego testu, to znaczy, że twoje ciało prosi o pomoc. Ten test jest niesamowicie prosty. Jedyne, co musisz zrobić, to poprawny przysiad. Więc teraz proszę cię, abyś wstał i ułożył swoje stopy na szerokość swoich bioder. Następnie wyciągnij ręce, nie garb się i w tym momencie staraj się zrobić przysiad w sposób taki, aby twoje plecy nie zaczęły się garbić, tak by ręce nie opadły i tak aby kolana nie zaczęły wchodzić do wewnątrz. Oraz ostatnią rzeczą jest to, aby podczas tego przysiadu twoje stopy się nie oderwały od, pod-, od podłoża. Mają cały czas, twoja pięta ma dotykać podłoża. Dobrze, więc teraz zrobimy sobie taki poprawny przysiad. Wyciągnij ręce, ściągnij łopatki, nogi na szerokość bioder, wdech i takie proste. Jeśli podczas tego przysiadu pięty się odrywały, oznacza to sztywność stawu skokowego. Garbiłeś się, oznacza to słabą mobilność piersiowego. Kolana się zapadały, brak kontroli bioder. W tym filmie pokazałem Ci tylko test, a jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak naprawić swój brak mobilności, to zapraszam Cię do obserwowania tego profilu.